Tych tu jest jeszcze milion, bo chuj nie. <clears throat> Ty, ja w sumie mógłbym to tak zrobić, nie ich wrzucać, nie? Dobra. Jeszcze ty. Dobra, wszyscy. Już, dobra. Ja się zastanawiałem, o co chodzi. Nie no, powiedzcie mi, że już, bo ja tu pierdolca dostanę. Tak się teraz będziemy bawić, tak. O cóż. No przynajmniej zapis dali. Co on do mnie idzie?
Baw się dobrze, Goyle.
On mnie chyba nie lubi. Wow! Poczekajcie, ciekawi mnie czy... Nie no, wątpię, żeby to się postawiło. Zapewne muszę iść naokoło. Mhm. <clears throat> Nie no, koleś mnie chyba ewidentnie nie lubi, ale... <clears throat> Nie musi być od razu taki niemiły. Ja tam dla wszystkich jestem miły zawsze. Przynajmniej się staram. Tu tak te skałki jakby inaczej wyglądają, ale po co to było, to ja nie wiem. Tu też nie wiem, po co to miało być. Ale... O, Lumos się też... O nie, dobra, no fakt. O Jezu, nie, ja już nigdzie nie schodzę, nie ma szans. Aha, jak na tym stoi ogólnie, to wtedy. Mhm. Kurwa, wypiłem eliksir. Nie ma, kurwa, <laughs> nikt tu nie wejdzie. Dobra. Tak fajnie takie czarne tło, nie? Nie wiadomo, co tam niby jest. No cóż. Tu ściana oświetlona do pewnego momentu, już czarne. Na górze jeszcze jakaś platforma. Wow.
Ty, a pochodnie niby są? A to tak naprawdę to jest JPG. Takie jakby. No nie? Teraz się przyjrzałem, że pochodnie się nie palą, a w jedynce się paliły nawet. Tak mi się wydaje przynajmniej, bo w więzieniu Azkabanu na pewno, ale nie wiem. Bo w jedynce, dwójce i trójce jest ten sam silnik bodajże. Tylko że w dwójce jest ulepszony, tak jak tu teraz widzimy. I w więzieniu Azkabanu też jest ten sam, tylko że bardziej jeszcze ulepszony. I w trójce moim zdaniem ta opcja była najlepiej, dlatego w trójce najlepiej ten silnik wyszedł, ten poprawiony, dlatego trójka jest moim zdaniem najlepszą częścią. Ale idźmy już do przodu, nie gadajmy tyle. <clears throat> Te tam już ptaki, nie wiem, czy to ptaki. Tu mogę wskoczyć, ale nie wiem po co. Pewnie jakiś sekret tam jest, ale nie chcę się tam iść. No chodź tu. Taki grubas w powietrzu go zabił, lol. Dobra, tu się ściana chyba otworzyła, tylko że czar się już dezaktywował. No. No wreszcie, Jezus Maria.
Wyglądasz na mniej głodnego niż zwykle, Goyle.
O kurwa, jaka mała, jeszcze murzyn. Ja pierdolę. Slytherin, kurwa. O. O sorry, musiałem się podrapać po plecach. Mikro, że jemną. Dobra, nie będę się bawił już w te sekrety. Na tym poziomie jest ich aż 8. Tylko idźmy przed siebie. Ciekawe, co bym tam znalazł, ale idźmy. Zajad mi jeszcze urósł. Kurwa. Jak ktoś jest mądry i wie co to jest, to dostanie nagrodę, jak mi powie. Hehe. Dobra. Zajad. Jak coś. Dobra, idziemy przed siebie. Draco, gdzie ty jesteś, kurwa? Mały skurwysynie. O Boże, jakie małe.
Dziwnie jakoś chodzisz, Goyle.
No i... Aha, tu jest. A to już chciałem kryształową kulą nazwać. A tu takie coś. Fajne firanki. Muszę moją mamę zawołać. O lolek cienkie. JPG normalne.
Chyba nie chcesz, żebyśmy zawołały profesora Snape'a, co?
Co znowu?
Chyba nie chcesz, żebyśmy zawołały profesora Snape'a, co?
Ciebie tu nikt nie lubi, kurwa, no. No cóż, no. Nic do tego nie mam, ale...
Dziwnie wyglądasz, Goyle. Nie wyglądasz ani na okrutnego, ani na głupiego.
Jesteś, Goyle.
<laughs>
Wszędzie cię szukam. Chodź za mną.
Mam jakiś jebany wybór.
Wiesz, Goyle, Dumbledore chyba próbuje udawać, że nic się nie dzieje. Jeśli szybko nie powstrzyma ataków, to go wyleją. Święty Potter też nie ma instynktu porządnego czarodzieja, a ludzie myślą, że to on jest dziedzicem Slytherina. Chciałbym wiedzieć, kto to jest. Mógłbym mu pomóc.
Musisz chyba wiedzieć, kto za tym stoi.
Wiesz, że nie mam pojęcia. Goyle, ile razy mam ci powtarzać? Ale jedno wiem. Kiedy komnata tajemnic została otwarta ostatnim razem, zginęła jakaś szlama. Założę się, że teraz prędzej czy później też jakaś zginie. Oby to była Granger.
Wiesz, Draco, chyba powinienem już iść.
Dokąd?
Do szpitala. Tak, właśnie, do szpitala. Brzuch mnie rozbolał i muszę coś na to wziąć.
No to idź. Nie chcę, żebyś tu stał cały wieczór ze zbolałą miną.
<laughs> Aha, dobra, w sensie, że już mogę iść, tak. Jezu, jak ktoś nas teraz zobaczy.
Lepiej trzymać się z daleka od ślizgonów i wymknąć się. Jeśli mnie zauważą, kto wie, co może się zdarzyć.
On powiedział chyba, jeśli mnie zauważyła, ten co zauważył, to powinno być, nie? Ciekawe, co by było, jakbym tam poszedł, ale mnie korci, żeby to sprawdzić. Ale już nie chcę przeciągać nagrania, więc się powstrzymam. Wow.
Coś tu nie gra. Panie profesorze!
Wow. Jaka muzyczka, ej, kurwa. Szkoda, że tu nie ma.
Chuj, spierdalam. Kurwa, ile ślizgonów, no.
Na co tam patrzysz?
A nic.
Wracaj tu!
Coś tu nie gra. Panie profesorze!
O Boże.
Gdy wszyscy wrócili z ferii, wiadomość, że prawie bezgłowy Nick został spetryfikowany, rozniosła się po szkole niczym czarna chmura. Myśleli, że skoro można spetryfikować nawet ducha, nikt nie jest bezpieczny. Pierwszoroczni chodzili po szkole w zbitych grupkach, bojąc się, że samotna wyprawa może grozić atakiem. Rozwinął się handel talizmanami, amuletami i innymi środkami ochrony.
Tymczasem Harry odkrył, że Draco Malfoy nie jest dziedzicem Slytherina, ale jeśli to nie Draco i nie Harry, to kto?
Szybciej, Harry. Czas na lekcję obrony przed ciemnymi mocami. Znowu z nim? Będzie cudownie. Profesor Lockhart nauczy nas Spongify. Chodź, Harry.
Jezu, jaka wymowa. Ja pierdolę. To nawet w następnej części już to inaczej wymówili. Ja pierdolę. Kurwa, przecukrowałem sobie herbatę. Zawsze tyle daj, ale w tym Liptonie 1,5 zawsze tyle daj w każdej, a w Liptonie to jakoś dziwnie smakuje wtedy, jakby było przecukrowane. Ale cóż. Gdzie ty, kobieto, po... O, tam, dobra. No i